Szczęść Boże, drogie dzieci. Dzisiaj swoje ziarno wysiałem do dobrej gleby, podlałem, za chwilę wystawię je na słońce i mam nadzieję, że to ziarno przyniesie plon obfity. W dzisiejszej Ewangelii usłyszymy o tym, jak Pan Jezus opowiada przypowieść o siewcy. Mówi o tym, że siewca sieje ziarno. Ale czy całe ziarno padło na dobrą glebę i mogło wzrosnąć i przynieść plon obfity? O tym przekonamy się za moment.
Do dzisiejszej pracy potrzebne będą kartki czerwona i jasna, klej, pisak, nożyczki, kredka.
Jezus opowiedział taką przypowieść. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi. I wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały.
Czerwoną kartkę składamy na połowę. Dzisiaj na, wykonamy pracę, która pomoże nam zrozumieć Ewangelię. Kredką rysujemy połowę serca. Wycinamy. Na białej kartce rysujemy otwartą księgę. Narysowaną księgę wycinamy. Na księdze piszemy Pismo Święte. Kto nie potrafi, poprosi o to rodziców. Pismo Święte naklejamy na środku w serduszku.
Ojciec Krzysztof mówi nam, abyśmy Słowo Boże przyjęli do swojego serca.
W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy, jak Pan Jezus opowiada swoim uczniom przypowieść o siewcy. Mówi o tym, że kiedy siewca wychodzi siać ziarno, jedno pada na drogę, inne gdzieś między skały, a jeszcze inne między ciernie. I to nie jest dobre miejsce, aby to ziarno mogło wzrastać. Dopiero kiedy ziarno pada na dobrą, żyzną glebę, wtedy może wzrastać, aby później wydać obfity plon. Tym siewcą w dzisiejszej Ewangelii jest sam Pan Jezus. Również dzisiaj, w niedzielę, Pan Jezus sieje swoje ziarno. A tym ziarnem Pana Jezusa jest Słowo Boże, które usłyszymy w Kościele. Również przed momentem usłyszeliśmy Ewangelię, którą w niedzielę ponownie usłyszymy w naszych kościołach. Pan Jezus chce, abyśmy to my byli tą dobrą glebą, gdzie Jego Słowo może wzrastać. To od nas zależy, czy Słowo Boże przyjmiemy do swojego serca. Jeśli wysłuchamy Go w skupieniu i w, z należytą uwagą, wtedy będziemy mogli przyjąć to Słowo do swojego życia. Życzę Wam dobrej niedzieli, dobrego wsłuchania się w Słowo Boże i starania się o to, aby być dobrą glebą, gdzie ziarno, czyli Słowo Boże od Pana Jezusa, będzie mogło wzrastać i wydawać bardzo obfite plony. Do zobaczenia!